Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki. Odcineczki z głosem i wybaczcie, już Wam powiem, która to jest część, Wy to widzicie w tytule, ale no nie wypada, żebym była aż tak nieprzygotowana, bo wyłączyłam sobie plik. Część czwarta, tak jak myślałam, z pięciu, więc zbliżamy się do końca. No i co, no tyle, bez żadnego przedłużania. Zaczynajmy, wybaczcie, musiałam sobie tu rzeczy poprzestawiać, bo mi przeszkadza i nie miałam dostępu do klawiatury. Odeszli w milczeniu. Gdy tylko zniknęli z widoku, rozluźniłam się Aha, i głębiej usunęłam się w fotelu. Czyste szaleństwo. Skąd on w ogóle wie? Jeszcze przez jakiś czas siedziałam tak pogrążona w myślach. Wszystko było zbyt dziwne. Co chwila zerkali na mnie ludzie siedzący przy innych stolikach. Tak teraz mnie naszła taka rozkmina, czy w historii po cienkim lodzie Pierce też zostanie wspomniany jako pomocnik. To czytałam. Zrobiło mi się od tego nieswojo. Pewnie trzeba by stąd iść. Gdzieś, gdzie nie będę zwracała na siebie takiej uwagi. Chciałam już wstać, kiedy nagle zatrzymał mnie cichy męski głos. Dobry wieczór, madam. Dominik jest cichy? Gdzie to zapisać? Chwila, moment. A Dominik to nie był też Damien? Który to był? Damien do... Bracia Slater, o tym mówię, seria książek. I najmłodszy, właśnie też niebieski, w sensie na niebieskim tle. Damien chyba? A, to dobra, bo Dominik, dobra, bo Damien i Dominik, dobra. Pomyliłam sobie braci, bo ten pasował do Damiena. Kto czytał, ten wie, kto nie czytał. Seria mocno 16+. Ale polecam. Moja ulubiona, jeśli chodzi o nastoletnie lata, bo mam je już za sobą. <laughs> Ujrzeć panią i nie zawrzeć znajomości byłoby dla mnie wielką stratą. Tym bardziej, że ma pani tak wiele znaczącego towarzysza. Wyciągnął do mnie rękę z figlarnym uśmiechem. Miło panią poznać, jestem Dominik. Okej, chyba... A, po co trzymać rozmowę? Nie wiem, czemu mam dwa screeny. Okej. Chętnie z panem porozmawiam. Proszę tylko dać sobie spokój z tym patosem. I już drugi człowiek, przy którym zawiódł system. Przeważnie to działa. Ma na imię Vivien prawdopodobnie. Dominik przysiadł obok mnie za stolikiem, rozwalając się w wygodnym fotelu. Za dużo słów podobnych do tego. Proszę wybaczyć, nie chciałam pana rozczarować. Mogę przyjąć pani przeprosiny, jeśli podzieli się pani przyczyną wizyty w naszym maleńkim czyśćcu. Aha, więc to się nazywa czyściec, okej. Mamy już niebo i piekło w Sekrecie Niebios. W ogóle jest Sekret Niebios 2, ja nie mam pojęcia, co tam się dzieje. Jakby Przyszła sobie zaraza, ale gdzie my jesteśmy? <laughs> Nie mam pojęcia. I mamy czyściec. Jestem pewna, że czyściec jest jednak gdzie indziej i jestem tu w sprawie interesów. Zauważyłem to od razu, kiedy weszła pani w towarzystwie Pierce'a. Zna go pan? A jakże? Tylko mam wrażenie... Dominik zbliżył się do mnie i cicho wyszeptał mi na ucho, że on za mną nie przepada. <laughs> Wyrwał mi się cichy śmieszek. Pan wybaczy, ale nie sądzę, że jemu ktokolwiek się podoba. Pani przecież się spodobała. Uwagę Dominika odwrócił dzwonek telefonu. Chciałbym spędzić z panią nieco więcej czasu, ale obowiązek wzywa. Jednakże przesunął krytycznym spojrzeniem po sali. Mam wrażenie, że zostawanie tu w pojedynkę nie jest najlepszym pomysłem, dlatego proponuję spróbować najlepszych trunków z naszego nowego menu. <coughs> Przepraszam. Jestem pewien, że barman zajmie się panią wzorowo. Dominik puścił mi oko i zostawił samą. Postanowiłam pójść za jego radą i ruszyłam w stronę baru. Uznałam, że na samotne dziewczyny mniej się tam zwraca uwagę niż tu. U kontuaru usiadłam tyłem do barmana i obrzuciłam spojrzeniem salę. Jak dużo ludzi. Przypomina nocny klub Aidy, a zarazem jest zupełnie inaczej. Że tak powiem, w tamtym jest czerwono, a w tym jest niebiesko. Mamy przeciwstawne. Ciekawe. Dużo niebieskiego, chłodne barwy. Odwróciłam się w stronę barmana. Przepraszam? A, sorry, kliknęłam, bo już myślałam, że wiecie, że ten... Tak jak w aplikacji, no, się klika. Powiedziano mi, że można tu znaleźć świetne drinki. Barmanka popatrzyła na mnie i... Obie zastygłyśmy, nie wierząc własnym oczom. Niemożliwe. Wybierz bohaterkę, aha, którą grałam po cienkim lodzie. Dobrze. Wybrałam, oczywiście, tutaj była karnacja na początek. I teraz imię. Mamy Vivian, of course, ale bardzo nie podoba mi się to, że nie mogliśmy wybrać włosów, bo jedna jakby nie było. Włosy Vivian, te platynowe prawie że, dodają jej takiego charakteru. A w tych wygląda jak taka pospolita dziewczyna, moim zdaniem. No ale to wiecie, to już o gustach się nie dyskutuje, to zależy wszystko właśnie od gustu. Przepraszam. A, Samara? Jak? Szkolna łazienka starszej klasy. Siedziałam na zimnej podłodze i wycierałam łzy. Gorycz ściskała mi gardło. Jak oni mogli tak zrobić? A, kurczę, muszę cały czas ten ekran przesuwać, zapomniałam. To była moja jedyna szansa, żeby trafić do szkoły sportowej. I co mam teraz zrobić? Ciężko poradzić. Był, a może są inne szkoły sportowe? Był środek lekcji, więc szansa, że ktokolwiek tu wejdzie, była znikoma. A jednak z korytarza dobiegły ciche kroki. Jeśli ktoś mnie zobaczy taką rozpaćkaną, co sobie pomyśli? Czemu ja się tu marzę? Lepiej zostanę, gdzie jestem. Okay. I dostajemy punkcik boskości. A, Czyli jakby była człowiekiem, to byłaby tchórzem i by się schowała. Śmieszne. Nie wiem, czego się spodziewałam w tamtej chwili, że ta, która tu wejdzie, po prostu odwróci się i wyjdzie. Ludzie przeważnie mają takie rzeczy w nosie, tak więc nawet nie zwróci uwagi. Dało się słyszeć ciche skrzypnięcie drzwi i odwróciłam głowę w ich stronę. Stała przede mną koleżanka z klasy. O, przepraszam, praktycznie nie rozmawiałyśmy. Podobno należałyśmy do różnych kręgów, ale osobiście uważałam to za zupełną głupotę. Co tak wyjesz? Ja nie... Vivien skrzyżowała ręce na piersi, patrząc mi w oczy. A jak wytłumaczysz czerwoną opuchniętą twarz? Nie jestem ślepa i nie mam zamiaru zostawiać cię w takim stanie. Zrobiłam głęboki wdech, mając nadzieję, że mój głos nie zabrzmi zbyt ochryple. Przepraszam was bardzo, ale wybaczcie cięcie. A takie problemy z ludźmi. Problemy z ludźmi. Mnie mówisz takie rzeczy? Dziewczyna roześmiała się na całe gardło. Wybaczcie, że mówię trochę ciszej i spokojniej, ale koleżanka z jej siostrą są za drzwiami i... Co? Siostra z jej koleżanką są za drzwiami, bo obok mnie jest łazienka i się szykują gdzieś do wyjścia. I po prostu jej koleżanka nie wie, że ja nagrywam, a głupio tak było, żebym gadała sama do siebie, a jednak w środku dnia mało kto rozmawia ze znajomymi przez telefon, wiecie, więc no. Bo jednak w ciągu dnia ludzie mają zajęcia różne. Tylko ja siedzę jak podesraniec i nagrywam. Popatrzyłam na nią ze zdumieniem. Kto jak kto, ale ty nie powinnaś narzekać. Oparła się o ścianę, uniosła wzrok na sufit. Popularna dziewczyna z porządnej rodziny, ulubienica nauczycieli, sportsmenka. Mam wyliczać dalej? Nie trzeba. A to dlaczego? Tak nawiasem mówiąc, ludzie miewają większe problemy. Podeszła do mnie bliżej i podała mi kilka chusteczek higienicznych. I tu już widać, jak bardzo duży problem emocjonalny oraz ogólnie jak źle została potraktowana przez życie Vivien, wypowiadając takie słowa, ponieważ myślę, że już teraz większość z nas jest świadoma, że każdy problem każdego człowieka trzeba traktować indywidualnie, nie wolno porównywać. Jakby to już z psychologii wynika, tak? Jeśli ktoś uważa inaczej, to jest jego problem, nie mój. Ja sama jakby pracuję nad sobą, pracuję nad różnymi tymi i wiem, że jeśli każdy problem potraktujecie indywidualnie, przykładowo, najlepszy przykład, śmierć mojego chomiczka. Pamiętam, ryczałam jak bóbr przez pół dnia. I dzięki temu, że przeżyłam tą śmierć tak jak chciałam, to znaczy dla was będzie zdychnięcie. Dla mnie to była śmierć, ponieważ było to moje pierwsze upragnione zwierzątko po wielu latach, tak? W końcu po, że tak powiem, <laughs> walce z rodzicami. Więc bardzo przeżyłam jego odejście. I dając upust tym emocjom, przeżywając to, teraz wspominam go z uśmiechem na twarzy, nie płaczę na widok jego zdjęć, ani nic takiego. Po prostu dobrze go wspominam, bo przeżyłam tą stratę. Tak? Wiadomo, że w przypadku wielu innych rzeczy będzie to miało zupełnie inny rozmiar, ale daję wam prosty przykład. Przeżywanie naprawdę ma sens. Tak samo jak mamy zły humor, jesteśmy smutni, to posłuchajmy tych smutnych piosenek, jeśli mamy ochotę przez dzień, 2, 3, 4 tydzień i gwarantuję wam, że jak się temu pozwolicie sobie ten smutek przeżyć, to będzie wam potem lżej. Taka rada ode mnie, zaoszczędzicie 200 zł na przynajmniej jedną sesję terapeutyczną. <laughs> Więc pamiętajcie, żeby przeżywać. I tyle. Kto usłyszy, ten usłyszy, bo widzę, że ta akurat seria z Gniewu Tytanów jest mało oglądana, ale podeszła do mnie bliżej i podała mi, aha, to już czytałam, wybaczcie. Zwróć uwagę, ilu chłopaków za tobą szaleje, ile osób ci zazdrości. Bokiem mi wyłazi ta zazdrość, jasne? Więc o co chodzi? Ja bym powiedziała, że jej ta zazdrość wychodzi, ponieważ nikt zwyczajny tak nie mówi, ponieważ gdyż iż po co masz komuś wymieniać coś, co posiada? Co jakby nie tyle posiada, nie fizycznie, wiecie, co mam na myśli, że tak? Raczej jeśli ktoś jest popularny, uwielbiany, czy coś ma, to jest tego świadomy. Osunęłam się na podłogę, wyciągając przed siebie kontuzjowaną nogę. Nawet po zażyciu środka przeciwbólowego nieprzyjemnie mnie ćmiła. Zazwyczaj działają po jakimś czasie. Jeszcze nie słyszałaś? Cała szkoła gada tylko o tym, jak dałam ciała na zawodach. No chyba, że jest ból zbyt silny i nie działa już po prostu, no to inna sprawa. Walnęłam pięścią w kafle, wskutek czego ręka też zaczęła mnie boleć. Jesteś przecież najlepsza w reprezentacji. Czyżby Vivien zrozumiała wszystko bez dodatkowych wyjaśnień, ale ja chciałam się wygadać. Na ostatnie zawody przyjechał trener z jednej z najlepszych akademii sportowych. Powinnam była pokazać, na co mnie stać. Mogłam dostać stypendium i zmyć się stąd jak najdalej. Ale twojej drużynie się to nie spodobało. Mhm. Na samym końcu nieprawidłowo mnie asekurowali i upadłam. Wynik sama widzisz. Pokazałam na kolano. Vivien skinęła ze zrozumieniem głową i usiadła obok mnie, czyli to był sabotaż, a jakby nie jej porażka. Chociaż jej porażka też, bo porażka w kontekście pracy zespołowej. Chcesz radę? Wiesz, dam sobie radę bez niego, bez rady. I dostałem punkcik boskości, okej? Widzę, że ta boskość to jest troszeczkę takie wywyższenie się. Masz prawo. Pamiętaj po prostu, przez co byś nie przechodziła, u twojego boku zawsze będą bliscy, którzy będą cię wspierać w trudnych momentach. Zawsze próbowałam polegać tylko na sobie, lecz teraz pod koniec szkoły wszystko wydawało się prawdziwym końcem świata. Być może masz rację. Oto co ci powiem. Wstała i wyciągnęła do mnie rękę. Złapałam ją i Vivien pomogła mi wstać. Póki jesteś zdrowa, póki masz siłę, żeby walczyć, walcz. I się zastanawiam, wybaczcie, czy nikt mi pod drzwiami nie stoi, a chyba poszli. Bo niestety ja mam jakby drzwi naprzeciwko okna i światło okna odbija się w drzwiach, bo drzwi też są ze szkłem i wiecie, nie widzę, czy ktoś za nimi stoi, ale chyba nie stoi.
Nikt cię nie zatrzyma. Uśmiechnęłam się wreszcie i Vivien roześmiała się na ten widok. Jej śmiech wydawał się tak szczery. Wcześniej wiedziałam, że zawsze siedziała sama, pogrążona w myślach, lecz dziś ujrzałam ją z zupełnie innej strony. Dlaczego wcześniej nie rozmawiałyśmy? Nie myślałam nawet, że jesteś taka... Jaka? Prawdziwa. Ja bym powiedziała ludzka. Ale prawdziwa też może być. Vivien uśmiechnęła się. Po prostu nie wszystkie szaraki powinny przyjaźnić się z księżniczkami. Przewróciłam oczami. Też nienawidzę tego określenia. Jakby mnie ktoś tak nazwał, to bym po prostu, nie wiem, nie ręczę za siebie. Boziu, tylko mnie nie nazywaj. Tylko mnie tak nie nazywaj. Okay. Vivien podniosła ręce do góry i cofnęła się teatralnie. Dobrze, dobrze. Okej. I zrobiłam jakże subtelne przejście. Po prostu screen stwierdziłam, a zrobię, żeby było wiadomo, że zmienia się tło. Teraźniejszość. Co ty tu robisz? Oszołomiona Vivien przesunęła ręką po kontuarze. Jak się dobrze przyjrzeć, to ja tu pracuję. A jakie wiatry ciebie tu przyniosły? O, przepraszam. O matko droga, przepraszam was bardzo, nie chciałam ziewać. Ale już, nie wiem, dzisiaj się teoretycznie wyspałam. Może dlatego, że byłam wczoraj na siłowni, to wiecie, będę teraz ziewać cały dzień. Dajcie znaka, czy chodzicie na siłownię. Jest to naprawdę mega wyczerpujące, zwłaszcza jak się zaczyna. Ja miałam teraz 3-miesięczną przerwę. I o matko, ale początki są piękne. Zazdroszczę każdemu, kto może ich doświadczyć, bo wtedy najmocniej czujecie te treningi. Odwróciłam się, usiłując dojrzeć w tłumie Pierce'a, ale nigdzie nie było go widać. Zaprosił mnie tutaj jeden znajomy, ale gdzieś się zawieruszył. Vivien uśmiechnęła się szeroko. Odpowiedziałam na jej uśmiech. To nie było... Co to było dla mnie nieoczekiwanie miłe spotkanie. Nasze drogi rozeszły się bardzo dawno, ale miałam o niej wyłącznie dobre wspomnienia. Z jakiegoś powodu czuję się teraz normalna. Zupełnie jakbym znowu znalazła się w szkole. Vivien postawiła przede mną szklaneczkę i nalała do niej czegoś z fioletowej butelki. Znów próbujesz mnie upić, żebym zrobiła coś głupiego? Więcej nie zrobimy już takich głupot jak w szkole. Na pewno. I co zrobić? Przypomnieć sobie szkolne lata. Już się boję. I wiem, że to jest ostatni screen w tym odcinku, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym, ostatnim z tego odcinka, gdzie dowiemy się, co takiego robiły w szkole. Więc ode mnie to na tyle. Do następnego. Cześć, pa pa!